Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Wyobraź sobie dwie osoby rozmawiające o winie. Gdzie siedzą? Jak wyglądają? Jak brzmi dyskusja, którą prowadzą? Jeśli w pierwszej chwili twoja wyobraźnia podrzuciła nudnych, eleganckich, prawdopodobnie bogatych ludzi siedzących w pretensjonalnej restauracji, rozmawiających o wyższości Pinot Noir nad Cabernet Sauvignon, trudno cię winić, bo właśnie taki stereotyp miłośników wina krąży w opinii publicznej. A moim zadaniem będzie go raz na zawsze zrównać z ziemią. Nazywam się Izabela Kamińska, a to są Dzikie Drożdże, opowieści o winie. Podcast, w którym zabiorę Was w podróż po świecie wina wszędzie tam, gdzie grało ważną rolę w historii świata. Dowiecie się między innymi, jak mołdawskie winnice zasilały stoły radzieckich oligarchów, jak to się stało, że pijemy shirazy z Australii oraz czy można się rozpłakać nad dobrym winem. Oczywiście historie to nie wszystko. Każda okazja jest dobra, żeby dowiedzieć się więcej o moim ulubionym trunku. Dlatego wśród odcinków znajdziecie spory zastrzyk wiedzy na temat tego, czego szukać w barwie, zapachu czy szczepie wina, które kupujecie. I dlaczego wino nie musi być ani stare, ani drogie, aby sprawić wam przyjemność. A jeśli jakiś snob będzie twierdził inaczej, zaskoczycie go swoją wiedzą. Możecie mnie usłyszeć co tydzień, wszędzie tam, gdzie słuchacie swoich podcastów. Szukajcie historii w winie i pijcie odpowiedzialnie.
Earborne Media.